lat.
Ruch Palikota, ale bardzo krótko, proszę.
Bardzo krótko. Panie prezesie, jedną z osób zaangażowanych w działalność pana partii jest Stanisław Michalkiewicz, który w jednym z kościołów mówi, że Żydzi będą skłaniać się do rozbiorów Polski i powinniśmy zacząć się przygotowywać do wojny. Dobrodusznie twierdzi jednak, że nie są winni wszystkiemu, bo na przykład nie zależą od nich powodzie czy wybuchy wulkanów. Czy jeżeli nowa prawica dojdzie do władzy, to tacy właśnie ludzie będą rządzić naszym krajem?
Z przykrością oznajmiam, że, że Stanisław Michalkiewicz, mój dobry przyjaciel, nie jest członkiem Kongresu Nowej Prawicy.
Ale ja nie stwierdziłam, że jest członkiem, tylko że jest osobą, która wspiera i jakoś działa.
E, więc owszem, owszem, jak, jak najbardziej mnie popiera i rzeczywiście ma rację, że Żydzi nie są winni wszystkiemu. Natomiast, <laughs> natomiast również, natomiast jest prawdą, nie wiem, czy pani wie, że od kilku miesięcy są rejestrowani rezerwiści, są rejestrowane również motocykle, na użytek wojska przyszły.
Ale szykują się do rozbiorów Polski.
Polska w tej chwili się już szykuje do wojny, nie wiem, czy pani to zauważyła.
Rozumiem, że z Izraelem.
Nie, proszę pani, dlaczego z Izraelem?
No bo skoro ja pytam pana o to, czy Żydzi szykują rozbiór Polski, a pan mówi, że Polska szykuje wojska i rezerwistów, no to taka jest konkluzja.
Proszę panią, ja się... Ale ja nie rozumiem, ja się, ja się nie wypowiadam na temat rozbioru Polski, natomiast, natomiast proszę panią, chcę powiedzieć, że jeden z naszych sąsiadów, jeden z naszych sąsiadów uważa, że każdy y, człowiek urodzony na terenie Rzeszy Niemieckiej z trzydziestego ósmego roku jest Niemcem, więc... Y,
Muszę, panie prezesie, kończyć.